To jest moment, że jest spoko. Zróbmy to. trzydzieści sześć tysięcy ludzi zobaczyło Tokio dwadzieścia cztery. Rano była tutaj kolejka, półtorej godziny czekania. Dziś zamykamy najpopularniejszą wystawę w historii Muzeum Manggha. Kurde, jak to zleciało. Dziś finisaż Tokio dwadzieścia cztery. trzydzieści tysięcy ludzi zobaczyło Tokio dwadzieścia cztery. To stawia nas w bardzo wysokiej lidze, jeśli chodzi o wystawy. I można chyba powiedzieć, że ta nasza przestrzeń stała się latem tego roku fajnym miejscem w Krakowie. Znaczy mam na myśli to, że chodzili tam nie tylko moi widzowie, czy ludzie, którzy mnie kojarzą, ale też po prostu ludzie, którzy usłyszeli, że można coś fajnego zobaczyć. To przeszło weryfikację tego, że nie tylko ludzie nastawieni do mnie pozytywnie to doceniali. Zgodnie z tradycją byłem w Mocaku przed wernisażem, byłem przed finisażem. Jedźmy do mangi. No może nie jest to pięćdziesiąt tysięcy osób na Stadionie Narodowym jak tak osiadło, ale myślę, że trzydzieści tysięcy wejściówek do muzeum to też niezły wynik. Przyznam, że Tokio dwadzieścia cztery to też dla mnie był ważny projekt ze względu na Kraków. Ja muszę się wam przyznać, że przez ostatnich pięć lat, czyli ten okres mój japoński, niezbyt Kraków lubiłem i niezbyt chętnie tutaj wracałem, bo kojarzył mi się z moim poprzednim życiem i też nie miałem w Krakowie zbyt wiele do roboty w takim sensie kreatywno-biznesowym. I Tokio dwadzieścia cztery to było pierwsze naprawdę duże wydarzenie w moim życiu, które odbyło się w Krakowie od wielu lat. Nadpisałem trochę nowe wspomnienia na to miasto, no i też miałem okazję zrobić mu małą laurkę w projekcie Jestem z Krakowa, który to film swoją drogą świadomie bardzo nawiązuje do stylu, w którym filmowane było Tokio dwadzieścia cztery. Często się spotykałem z pytaniem, że zrobiłeś taką piękną laurkę Tokio, to czemu nie Kraków? No to trochę zrobiłem z Krakowa, skromniejszą, ale jest okej. Pamiętam, jak w przededniu otwarcia wystawy byłem dokładnie tutaj i nagrałem wstawkę, w której mówię, te dni, które przeżywam teraz, mam takie wrażenie, że to jest taki czas, który będę bardzo ciepło wspominać. No i oto jestem, wspominając. Miałem rację. Rano była tutaj kolejka po wejściówki na finisaż. Jak drop streetwearowy to wyglądało. Wczoraj mieliśmy osiemset osób na wystawie. Dzisiaj zobaczymy ile. I tak, proszę Państwa, spędza czas polska młodzież w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Kiedyś to było piwo pod sklepem, narkotyki. Dziś stoją w kolejce do muzeum.
Zaczepili mnie ludzie z Warszawy, z Bielska i z Katowic już. To jest jedyna szansa wejść gdzieś bez kolejki. <laughs> Siadłem sobie, żeby sobie na spokojnie obejrzeć film, bo wiecie, bo ja mam ten film na dysku. <laughs> Jako jedyny człowiek na ziemi. <laughs> A nie, tutaj też jest w muzeum. <laughs> Dzisiaj zamierzam wieczorem omówić, tak jakby wytłumaczyć żarty, czyli wytłumaczyć różne ukryte rzeczy z filmu Tokio dwadzieścia cztery. Myślę, że w tym filmie jest bardzo dużo tego typu rzeczy. Jeśli się je wie, to doceni się go może bardziej. Zależy mi, żeby powiedzieć te wszystkie rzeczy teraz, bo ja zapomnę i nie będzie już tego nigdy. A tak to nagramy to wystąpienie i będzie uwiecznione wszystko. Pamiętam, jak jakoś w grudniu chyba zeszłego roku dostałem maila od Joanny, kuratorki, z takim zapytaniem, czy bylibyśmy zainteresowani takim projektem. Ja pomyślałem sobie, puf, no nie wiem, <laughs> bałem się naprawdę tego wyzwania, bo wydawało mi się to bardzo po bandzie i nie byłem pewny, że sprostam. A dziś zamykamy najpopularniejszą wystawę w historii Muzeum Manggha. Ponoć półtorej godziny czekania. No, dzięki, że wam się chce. <laughs> Mam nadzieję, że warto. Mam nadzieję, że nikt nie czeka półtorej godziny po to, żeby się zawieść. To by mi było przykro, jakby tak było. Ciężko będzie znowu przejść do bycia normalnym człowiekiem bez ryjca obwieszonego na całym mieście. Tak naprawdę to jest tylko kilka tych billboardów, plakatów. Trzy chyba są. To jest najbardziej randomowa rzecz, jaką mogła z- mogłem zrobić. Wyskoczywszy na chwilę z ostatniego dnia wystawy, kupiłem sobie suszoną płoć. <laughs> No i tak z lata zrobiła nam się jesień. Z wernisażu zrobił się finisaż. Ja tak na pewniaka tutaj szafuję sło- słowem finisaż, a przyznam, że nie znałem tego słowa, zanim nie przyszło mi zorganizować własnego. <laughs> Właśnie ktoś mi powiedział, że od siódmej rano była tutaj kolejka po wejściówki. Świetna rzecz w tej wystawie jest taka, i to dotyczy części nie mojej, tylko części zrobionej przez Joannę i Monikę. Tutaj nawet po paru miesiącach ktoś raz na jakiś czas wymyśla jakiś kreatywny kadr i zdjęcie, którego nikt wcześniej nie zrobił. To jest zajebiste naprawdę.
O, wow, dziękuję bardzo. Jak masz na imię?
Marcelina.
Marcelina, dziękuję. Kolejka, słuchajcie, coraz większa. Zbliża się czas zamknięcia. Cieszę się, że sobie dałem ten cały dzień tutaj, bo jest okazja jeszcze poczerpać tego wszystkiego. Kurde, jaki to był fajny projekt. Czuję się, że ta wystawa otworzyła kolejny, kompletnie nowy etap mojego życia. Nie przesadzam, mówiąc te słowa. <laughs> Zabawne, bo tu nagrywam i tu dużo ludzi się patrzy, jak nagrywam. <laughs> Cześć. Przy okazji Tokio dwadzieścia cztery Kraków nawet zaczął mnie lubić, jeśli chodzi o pogodę, bo przez dwa lata miałem tak, że ilekroć byłem w Krakowie, to była paskudna pogoda. A tutaj na wernisażu było pięknie, na otwarciu było pięknie i dzisiaj też jest bardzo ładnie. No już zbliża się taki moment, że koniec kolejki zostanie odcięty. No, fajnie jest robić rzeczy, które budzą w ludziach emocje. Wiecie, co jest śmieszne? Że selfiaczki i robienie zdjęć w galeriach przeszło tak daleką drogę od czegoś, co jest kompletną profanacją, do czegoś, co jest elementem wystaw. I w naszym przypadku myślę, że to jest bardzo ważne, że mamy wiele tysięcy zdjęć z tej wystawy umieszczonych w mediach społecznościowych i że każdy interpretuje tę przestrzeń po swojemu. To będzie takie w sumie w form-, w formie wykładu trochę, więc akademickość tutaj nie jest szkodliwa. Pawbeats, proszę Państwa. Mówiłem wam już, że soundtrack z Tokio dwadzieścia cztery zostanie wydany na płycie. Nakład będzie ograniczony, bo e, tak uznaliśmy, że będzie lepiej. Premiera płyty już niedługo, ona będzie w sprzedaży internetowej, ale też fizycznie na eventach zbliżających się. Prawdopodobnie, ale nie na sto procent, przedsprzedaż płyty zrobimy na Gonkonie w przyszłą sobotę. Plus mam dla was dobrą wiadomość, zrobimy dwie imprezy poświęcone tej płycie. Takie, ja to nazywam listening party. Impreza ze słuchaniem. Jedna będzie w Krakowie, w Hewre, ósmego października. Ja oczywiście tam będę, zapiszcie sobie datę. Będzie imprezka. A kilka dni później zobaczymy się w Warszawie w Nuance Barze. Zapraszam was na te eventy. I przypominam, że muzykę do Tokio dwadzieścia cztery przygotowało pięciu znakomitych artystów. Pawbeats, Maciej Kulesza, Arek Rejkowski, zespół Krakowic, czyli Piotr i Dominik oraz duet Wojtek Urbański i Michał Bąk. Dla mnie to jest swoją drogą świetne, bo jedyna moja okazja w życiu, żeby być na płycie C D. Mój ryj będzie <laughs> na płycie C D. O, to już są ostatni ludzie, którzy to zobaczą, jeśli nie uda nam się załatwić wystawy gdzieś indziej. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Na spotkaniu generalnie przez półtorej godziny opowiadałem o wszystkich detalach tego filmu. To wystąpienie możliwe, że można będzie zobaczyć w necie. Zobaczymy, zdecydujemy i dam znać. Uff. Skończyło się spotkanie, a teraz ostatnie dwie godziny dla przyjaciół i rodziny.
Okazało się w ogóle, że nie trzydzieści tysięcy ludzi, tylko trzydzieści sześć tysięcy ludzi i zobaczy tę wystawę. Ten moment w życiu, kiedy wiesz, że coś ci wyszło. Szczęście, no. Naprawdę szczęście. Dziękuję.